Witam was, moi drodzy. Na samym wstępie chciałbym wam powiedzieć, że przepraszam za to, że nic nie wstawiałem na kanał aż miesiąc. No i kolejny punkt w byciu dobrym youtuberem odhaczony. Ale miałem swoje powody. Głównie nauka, głównie matematyka. Ale przecież no, <laughs> kogo to obchodzi, prawda? Jesteśmy tu po to, aby oglądać gościa grającego w gry, nie żeby słuchać jego problemu. Dlatego zmienimy temat, idąc w bardziej stronę kanału. Zacznijmy od czegoś prostszego. Subskrybujcie ten kanał! Nie no, serio. Jeżeli spodobał wam się mój kontent dotychczasowy i chcielibyście go więcej, no to cóż, przycisk subskrybuj, jest tylko jeden, scroll w dół i obok niego dzwoneczek. Czekają na was. To mam za sobą. Teraz czas na właściwą część, mianowicie film. Od dłuższego czasu zastanawiam się, co zacząć nagrywać na kanale, takiego, abym mógł to robić sam. Wiecie, nie Payday albo nie Minecraft, tylko może coś singlowego. Cóż, nic nie wymyśliłem. Jednak, jeżeli chodzi o filmy, to mam dla was dobrą wiadomość. Do zmontowania mam parę filmów, które mogę wam powrzucać w następnych tygodniach. Jednak ze względu na swoje lenistwo oraz osoby trzecie, te filmy zgaduję, że będą się pojawiać w sobotę. Niestety jednak nie na stałe, ponieważ dotychczas miałem zamiar, i dalej mam, wrzucać filmy co drugą sobotę o godzinie siedemnastej. Czemu tak?
Dowiesz się w swoim czasie.
Co to dokładnie będą za filmy? Będą to Minecraft, gdzie wraz z Madefakme alias Dawidem walczymy na jego arenkach. I nie, to nie jest to samo. Poza tymi paroma, które zrobił na tamtym filmie, teraz doszły nowe arenki P V P oraz parę zupełnie nowych trybów. Także moim zdaniem warto obejrzeć, jak nasze poprzednie starcie wam się spodobało. Następnie We Were Here two. Tak, zamierzam wrzucić tą starą grę, też z Dawidem, ze względu na to, że niedawno ogrywaliśmy jedynkę i tak nam się spodobała, że musieliśmy ją kupić na Steam Sale'u. E, dodatkowo z tej gry prawdopodobnie zrobię dwa odcinki ze względu na długość gry. Materiał bodajże trwał ponad dwie godziny, więc cięcia będzie chwilę. Ale to nieistotne. E, P S, gry już zwróciłem, więc nie idźcie na następne odcinki z tej gry. I na sam koniec wieść, która może wyrwać ten kanał z zastoju. Moja własna propozycja gry do nagrywania. Mianowicie, jest to gra singlowa, platformówka akcji, chyba tak to można opisać, z elementami R P G oraz świetną oprawą graficzną. Tak, moi drodzy, zamierzam nagrywać Shantae. Co jest? Spodziewałeś się czegoś innego?
Ostatni Steam Sale nie pozostawił mi innego wyboru, więc postanowiłem, że to będzie super pomysł, bo powspominam sobie, jak kiedyś grałem w tą grę. Jak i też zobaczę ją w końcu w więcej jak dwudziestu klatkach, bo na moim starym laptopie nawet kolorowanki <laughs> pikselowe czasami nie chciały mi chodzić. Anyway, moje playthrough zamierzam zacząć od trzeciej części, dlatego że pierwsza jest tylko na Game Boy Color, a nie chcę mi się bawić z ramami, a drugiej nie ma. Ale spokojnie, nic nie tracimy specjalnie. I wiem, niektórzy z was mogą kojarzyć tę serię i uważać ją za babską grę, albo nie wiem, grę dla simpów i w zasadzie tak jest. Ale nie przeszkadza mi to w tym, żeby się przy niej świetnie bawić, prawda? Dlatego możecie się wypowiedzieć na temat nowej serii na kanale. No i w sumie lepiej, żeby coś było na kanale, niż żeby kanał był martwy, prawda? No. Także to tyle. Dzięki za wysłuchanie. Mam nadzieję, że jeszcze ktoś tutaj siedzi. Cóż, trzymajcie się. Cześć!